Hej ludki, jestem Divea, ze mną znowu jest Asia.
Chyba okej, cześć.
I witamy was w drugim odcinku Hugo Tropikalna Wyspa 2. Tym razem będzie grała Asia.
Tak.
Wybrała sobie strusia i przyszłam na poziom łatwy, bo no wiecie. No wiecie, jednak nie chcemy, żeby tu było mnóstwo faili.
W tej grze jedziesz na strusiu, tylko trzymaj się mocno i nie zgub drogi.
No, to jest gra bardzo słynna. W Polsce była bardzo popularna.
Okej. Pokazuj na to.
I zaczynamy grę.
Hugo, czas dosiąść strusia, tylko nie pomyl drogi.
Gotowi? Tylko nie pomylcie drogi.
Jedziemy na strusiu, zbieramy diamenty. No, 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 no. Słuchawka jej ucieka, więc jeszcze jest utrudnienie.
Prosto?
0. Musimy wziąć mapę. No łap tą słuchawkę!
Nie.
Cały czas prosto. Ja ci powiem kiedy. Cały czas prosto.
Raz.
No, będę jej trzymać tą słuchawkę. Musimy unikać przeszkód oczywiście. Jeszcze zapamiętać drogę. Prosto. Bo mapa nie jest dostępna przez cały czas. Prosto.
Prosto.
Mapę można użyć chyba tylko 3 razy. To było trudne, to było ładne. No, jeszcze nasz struś ma ograniczoną wytrzymałość, więc musimy się troszeczkę pośpieszyć. Nie wolno nam błądzić.
Prosto.
Czekaj, czekaj, stop, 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 stop. 0. Teraz cały czas prosto.
Raz.
Prosto.
Prosto. Na pewno.
Na pewno. Coś cicho dzisiaj jesteś. Ja odsunęłam mikrofon, bo się bałam, że będzie się drzeć. Prosto.
Na pewno.
Na pewno.
Bo będę krzyczała.
Jakby co będzie na mnie. Prosto.
Na pewno.
Na pewno.
A! To chyba nie.
Prosto.
Prosto.
O, strusiek powoli się męczy, jak widzicie. Ale jeszcze ma sporo tej wytrzymałości. O, bardzo ładnie.
Musimy zbierać diament.
Teraz to będzie chyba w lewo, z tego co pamiętam. Czekaj, mapa. Teraz będzie lewo, a później prawo. Teraz w lewo. Czwóreczka.
W lewo.
Czwóreczka, <laughs> powinna mówić strzałka. Chociaż ona by nie zrozumiała. Teraz. Do przodu.
Tak?
Tak. Dobra, jesteś jeszcze do nic nie wpadłaś. I teraz stop. Ostatnie. I idziemy szósteczką. Czyli w tą stronę. Nie, nie, nie w tą! Nie w tą!
Aj!
Super! Powiedzieć jej, którą cyfrą mam wcisnąć. Gratulacje! Musimy nawrócić. Super, musimy jechać cały czas prosto. A później... Nie wiem. Ale super, brawo po prostu, Asia.
Łapka.
Super, gratuluję. Jak nam w ogóle starczy czasu na nagranie tego, to już widzicie, nie mamy mapy. Jesteśmy zgubieni. Jak się Bandicam nie wyłączy po drodze.
To nie. Dawaj.
Nie.
Please.
Spaprałaś, teraz ja przejmuję stery.
Please.
Dobra.
W tamtą?
No Asiu, nie mamy wyboru.
I gdzie?
No jest tylko jeden skręt, jakbyś nie zauważyła.
A ja nie wiedziałem.
Do przodu.
No.
No Asiu, no, ja ją muszę nauczyć w końcu liczyć. Muszę ją nauczyć w końcu liczyć, bo jak ona nie wie, które to 4, a które 6, to jest karygodne w tej grze.
Musimy mieć... Trzeba mieć dużo gazu.
Ale Asiu, to nie naciskaj w ogóle strzałki do przodu, bo ona jest zbędna tutaj. No cóż, nastukamy punktów. Ale struś się męczy, to mnie martwi. Struś się męczy, to mnie niepokoi. I teraz, czekaj, niech się zastanowię, w którą stronę to miało być. Chyba w tą. No, strusiek pada.
Jeszcze nie.
O, dwa diamenty, brawo. Przepraszam, że mówię przez nos. Wow, co się stało? Pikseloza. Do przodu. Chyba.
Na pewno.
Nie na pewno właśnie. Nie mamy mapy. O, o. I się skończyło.
Nie struś nas
Jest
Nie to
wykończył.
raz.
miałem na myśli, mówiąc szybko do mety. Hej, mamy pędzić na strusiu, ale to nie jest struś terenowy.
Teraz.
I mapę nam pokaże? Okej, kurde. Później 4, 6, okej, mamy prostą drogę.
O matko, męczy się.
Może zdążymy! Może jeszcze zdążymy, jeśli na nic nie wpadniemy. Tutaj. Teraz ja wcisnę klawisz kierunku.
Na pewno!
Na pewno!
Okej. To chyba będzie pułapka.
Tylko na nic nie wpadnij.
Tym się sprawdza mapę.
Nie sprawdza się mapy, właśnie o to chodzi. Dobra, teraz... Kurde, ile razy miało być tam do przodu? Nie wcisnęłam nic. On sam...
Wcisnęłaś!
Nie, on sam pobiegł do przodu. I nie wiem, czy to była dobra decyzja. O, strusiu, wytrzymaj. No, raczej nie dobiegniemy już. Na takim paliwku. O kurde. Jesteśmy martwi, nie dobiegniemy do mety.
Nie.
Jesteśmy martwi. Do przodu, strusiu. Czy mi się wydaje, ale nie, moment, na łatwym ten struś chyba nie pada. Tak więc żebyśmy byli jednak uratowani. O ile nie pomyliłam drogi.
Musi coś zjeść.
No raczej... Jest! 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 O, aleluja! Dotarliśmy do mety, drodzy państwo. Dotarliśmy do mety. Jest! Mimo wszelkich przeciwności losu. Na łatwym ten struś nie pada najwidoczniej.
Cicho. Musimy być bardzo cicho.
Moje przemyślne pułapki powstrzymają Hugo. Są trzy otwory. Jeśli wybierzesz właściwy i naciśniesz dźwignię, uwolnisz Hugolinę i dzieci.
No dobrze, ostatnio wybierała Asia, więc teraz przetestujemy teorię Wika, który napisał pod ostatnim filmikiem, że trójeczka jest prawie zawsze dobrą dźwignią. Przetestujemy tą teorię.
Trójeczka.
Czekamy. No? Ty patrzcie, miał rację skubaniec!
Dziękuję, Wik.
Hugo, wiedziałam, wiedziałam, że ci się uda.
Jest! <laughs> Po zmęczeniu strusiu.
Wymęczyliśmy strusia. Nie wiem co jeszcze. Daliśmy się wbić w drzewo. Wykatapultowaliśmy się na wulkan. Omal nie mieliśmy zawału serca, ale przetrwaliśmy. Uwolniliśmy rodzinkę.
Dwa można. Proszę, dwa, dwa.
Co? Co dwa?
Dwa gry.
No to zaraz. Na razie to jest jeden odcinek, ale zaraz nagramy drugi, jeśli będziesz chciała. Tylko jeszcze ten zmontuję, wrzucę, wiecie. Ha. Dobra. Ponieważ grała Asia. Czekaj. Asia i Divea. Asia i Divea. Mamy najwięcej punktów! Błądzenie po lesie okazało się tak dobrym pomysłem. No, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Dziękuję Wikowi, który podesłał mi tą wskazówkę, że trójeczka jest prawie zawsze dobra. I ponieważ urwało mi kawałek nagrania, chcę wam jeszcze życzyć wspaniałych świąt, szalonego Sylwestra. Jeżeli chodzicie do szkoły, to żebyście mieli dobre stopnie, jeżeli chodzicie do pracy, to żebyście nie byli nią zmęczeni i żebyście zarabiali tyle, ile byście chcieli.
I żebyście byli dobrzy i mili i mieli kolegów. Juhu.
Tak, żebyście byli szczęśliwi, żebyście spełnili swoje marzenia. Ogólnie wszystkiego, wszystkiego dobrego, moi drodzy. Papa, wesołych świąt!
Wesoły świat. Goodbye, sayonara.
Sayonara!